Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziesty piąty rok, sobota. W Psalmie osiemdziesiątym czwartym znajdujemy wers jedenasty. Tam następujące słowa. Lepszy jest dzień w przedsionkach Twoich, niż gdzie indziej tysiąc. I Ewangelia według świętego Łukasza, drugi rozdział, czterdziesty dziewiąty werset. Jezus rzekł do swoich rodziców: Czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że w tym, co jest Ojca mego, ja muszę być? Drodzy, dzisiejsze fragmenty Pisma Świętego mówią nam o obecności w świątyni. Psalmista wypowiada zdanie, które może na pierwszy rzut oka brzmieć trochę jak przesada. No po co może być tak wyjątkowego w jednym dniu, że staje się cenniejszy niż tysiąc innych? A jednak w jego słowach nie ma przesady. Jest to jego doświadczenie. Człowieka, który odkrył, że życie nabiera pełni i sensu tylko wtedy, gdy jest zanurzone w Bożej obecności. Przedsionki świątyni to nie samo wnętrze sanktuarium, ale miejsce tuż przed nim, jakby granica między codziennością a świętością. Trzeba wspomnieć, że świątynia jerozolimska składała się nie tyle z takich przedsionków, jak to mamy w świątyniach greckich albo rzymskich. Składała się z szeregu różnych dziedzińców. Był dziedziniec zewnętrzny, potem dziedziniec kobiet, był dziedziniec mężczyzn, dziedziniec kapłanów, miejsce święte i miejsce najświętsze w świątyni. Więc można powiedzieć, że były to odrębne części. Być może właśnie o nie chodzi, kiedy psalmista mówi o przedsionkach świątyni albo przedsionkach twoich. Są to miejsca, które już są Bogu poświęcone, a zarazem są wstępem do części właściwej. Są to słowa człowieka, który wiele czasu spędził w świątyni, w miejscu modlitwy, w miejscu, gdzie zanurzał się w Boże Słowo. I uważa ten czas za wartościowszy niż gdzie indziej tysiąc by dni spędził. Ten czas w świątyni, ten czas w obecności Bożego Słowa jest dla niego cenniejszy niż gdziekolwiek indziej. Jest to obraz człowieka, który jeszcze nie wszedł w pełnię Bożej świętości, ale jest blisko, już oddycha tym, nazwijmy, powietrzem domu Bożego. Psalmista mówi, nawet ten przedsionek, same, samo bycie blisko Boga jest bardziej wartościowe niż długie lata spędzone bez Boga.
Jego słowa przypominają nam, że nie chodzi o jakieś spektakularne uniesienia, ani niezwykłe doświadczenia duchowe. Czasami wystarczy tylko jeden dzień spędzić na medytacji nad Słowem Bożym, nad modlitwą. I myśmy mieli ostatnio taki przywilej e, razem ze studentami w ramach rekolekcji studenckich w Tabicie, aby cały dzień, całą sobotę poświęcić na modlitwę, na czytanie psalmów, na śpiewanie psalmów, na wsłuchiwanie się w Boże Słowo. Mieliśmy ten czas tak intensywny, tak wypełniony Bożym Słowem, że jakoś inaczej on wyglądał niż taki na co dzień, kiedy jesteśmy skupieni na obowiązkach, na pracy, na różnych sprawach życia doczesnego. Psalmista wskazuje, że prawdziwa radość i bezpieczeństwo rodzą się właśnie z takiego czasu, czasu spędzonego w Bożych przedsionkach, z bycia blisko Boga. I tutaj można zastanowić się też, czy my szukamy tych Bożych przedsionków? Czy mamy w życiu takie miejsce, taką chwilę, przestrzeń, w którym Jego obecność staje się dla nas odczuwalna? Drugi fragment z Ewangelii Łukasza to słowa dwunastoletniego Jezusa. Są jednymi z pierwszych, jakie Ewangelia zapisuje z jego ust. I od razu uderzają swoją powagą. Dziecko, które dopiero dorasta, wypowiada zdanie odsłaniające głęboką mądrość, też jego samoświadomość, jego misji, jego tożsamość. W jednej chwili Maria i Józef odkrywają, że Jezus należy do Boga, że Jego życie jest całkowicie zakorzenione w Ojcu. I ta scena uczy nas czegoś ważnego. Uczy nas, że my często szukamy Pana Boga w pośpiechu, w niepokoju, w lęku. Maria i Józef udają się do świątyni, ponieważ już wszystkie środki, jakie mieli, nie wystarczały. Oto zgubili Jezusa i idą do świątyni, aby się modlić o pomoc Wszechmocnego Stwórcy. I tam spotykają Jezusa, który z uśmiechem, z radością mówi: przecież ja tu jestem, no gdzie miałbym być indziej, jak tylko tam, gdzie mój Ojciec jest obecny.
Tutaj ważne jest, abyśmy zauważyli, że Jezus zaprasza nas, byśmy uczestniczyli razem z Nim w tej rzeczywistości Bożej rodziny. Abyśmy, będąc w świątyni, skupili się na tym, co jest najważniejsze, czyli na relacji z Nim, na relacji z Ojcem. I w ten sposób odkrywamy, że należymy do tej Bożej rodziny przez Niego. On jest tam, gdzie jest Ojciec. On jest Synem, a Bóg jest Ojcem. Ojciec zawsze przyciąga swoje dzieci ku sobie. Ojciec Niebiański, o którym Jezus mówi, to doskonały Bóg, który kocha swoje dzieci, który swoje życie kładzie za nie. Jezus zaprasza nas, abyśmy też zadali sobie pytanie, czy moje życie jest choć trochę zakorzenione w tym, co jest Ojca, co należy do Niego. Życie nabiera w pełni sensu wtedy, kiedy odkrywamy, że nie należymy do tego świata, ale należymy do Ojca, że jesteśmy w tych przedsionkach Jego. I wtedy doceniamy bardziej każdy dzień, jaki mamy. Z wdzięcznością możemy wzywać imienia naszego Boga Ojca modlitwą Ojcze Nasz, ale możemy to wypowiadać właśnie w tych Bożych przedsionkach, w momentach, kiedy jesteśmy pomiędzy, pomiędzy naszą codziennością a świętością. Amen. Pomódlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, dziękujemy za to, że możemy przebywać w Twoich przedsionkach, w codzienności, w pokoju. Możemy zwracać się do Ciebie przez Jezusa Chrystusa jak do Boga Ojca, do tego, który nas umiłował, oddał siebie za nas, abyśmy mogli żyć, abyśmy mogli przebywać w Twojej świętości. Pragniemy być w tym, co do Ciebie należy. Pragniemy szukać czasu i miejsca do tego, abyś Ty, Panie, działał w naszym życiu. Dziękujemy za tą możliwość modlitwy, skupienia i prosimy o błogosławieństwo na dzisiaj, na każdy dzień, aby był tak wartościowy, jak ten, który przeżył psalmista. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu. Amen.